Witam się z Wami bardzo serdecznie u mnie na kanale, tym razem w filmie nieco takim luźniejszym, być może trochę mniej merytorycznym, ale z okazji drugiego sezonu Shadow and Bone na Netflixie postanowiłam, że zrobimy sobie tier ranking postaci z Grishaversu. Będą to postaci z trylogii Grisha oraz z dylogii Szóstki Wron. Ja tej dylogii o Nikołaju, czyli Króla z Bliznami i Rządów Wilków nie czytałam. Jeżeli wiecie lub nie, ja jestem ogromną fanką Grishaversu, szczególnie właśnie Wron. No a że słyszałam dużo niepochlebnych opinii na temat Króla z Bliznami, to jakoś tak odkładam go sobie w czasie i nie potrafię go przeczytać. Ale właśnie z okazji drugiego sezonu mam teraz z powrotem taki moment na ten świat. Bardzo mam ochotę zrobić sobie reread Szóstki Wron i Królestwa Kanciarzy. No i mam nadzieję, że uda mi się wtedy pójść za ciosem i przeczytać tą dylogię, której mi brakuje. No ale na razie oceniamy te wszystkie postaci tylko na bazie trylogii Grisha oraz Szóstki Wron. Ja sobie wzięłam jakiś taki gotowy szablon tego tier markera, więc mam nadzieję, że rozpoznam wszystkie postaci, bo mamy tutaj nie postaci z serialu, tylko arty. No i tutaj na pierwszy ogień mamy Ninę z Szóstki Wron. I powiem szczerze, że Nina to jest taka postać, którą ja lubię, ale generalnie w Szóstce Wron jest duża konkurencja, bo generalnie postaci z Szóstki Wron to są jedne z moich ulubionych postaci z jakichkolwiek książek fantastycznych. Tak więc Nina gdzieś tam obok innych postaci z Szóstki Wron wypada dosyć blado, więc chyba sobie ją wrzucę do B, bo jednak podczas czytania tej książki to była chyba postać, o której najmniej miałam ochotę czytać, chociaż ja bardzo lubię jej wątek z Matiasem, to gdzieś tam sama Nina jako Nina nie do końca do mnie trafiała. I to jest też w ogóle jeden z powodów, dla których nie spieszy mi się do Króla z Bliznami, bo wiem, że tam właśnie jedną z głównych bohaterek jest Nina. Następnie mamy Mala i Mal w ogóle bez zastanowienia trafia do kategorii D. Mal to jest jedna z moich najbardziej znienawidzonych postaci w fantastyce. I muszę tutaj przyznać, że serial trochę Mala ratuje i on mnie nie irytuje aż tak bardzo, jak irytował mnie w trylogii Grisha, ale Mal z Cienia i Kościa to jest tak irytujący bohater. Ja w ogóle tę trylogię czytałam już dosyć dawno i wielu rzeczy nie pamiętam aż tak dobrze. I na przykład kiedy Oglądam sobie serial, wiem, że tam dużo rzeczy zostało zmienionych, ale jednak niektóre rzeczy sobie gdzieś tam przypominam, że faktycznie takie rzeczy w tej książce się działy, ale to, jak bardzo Mal narzekał i jak bardzo lamentował bez powodu, to zostanie mi w pamięci na zawsze i z tego właśnie powodu Mal ląduje w najniższej kategorii, ale za to zaraz potem mamy Inej, która bez zastanowienia trafia do kategorii S. To jest na pewno jedna z moich ulubionych bohaterek, jeżeli chodzi o fantastykę. Uważam w ogóle, że bardzo cool jest cały ten jej set umiejętności. To było bardzo takie zangielszczone zdanie. Ale mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi, że po prostu bardzo podoba mi się to, jak Inej walczy i jakimi umiejętnościami ona się posługuje. Bardzo też lubię jej backstory. No i też bardzo lubię jej związek, jej jakby relację z Kazem. Tak więc tutaj nie mam Inej nic do zarzucenia i ona ma swoje miejsce w tej najwyższej kategorii. Dalej to chyba jest Zoja, bo patrzę sobie na całą resztę tych kart i nikt inny mi tutaj na Zoję nie wygląda. Zoja to jest taka postać, u której ja nie mam jakoś wielu przemyśleń. Wiem, że jest jej zdecydowanie więcej w Królu z Bliznami. No ale że ja tego Króla z Bliznami nie czytałam, to nie mam gdzieś tam pełnego obrazu na tę postać. Tak więc oceniając Zoję tylko po tym, co do tej pory przeczytałam, to wrzuciłabym sobie ją do C. Wiem, że ona na początku była postacią, która miała irytować, miała być raczej taką postacią negatywną, która gdzieś tam przechodzi przemianę. I wydaje mi się, że jeszcze na tym etapie, na którym ja jestem, to my tej przemiany nie do końca ją zobaczyliśmy, ale powiem szczerze, że postać Zoi jest jednym z tych elementów, które mnie gdzieś tam do tego Króla z Bliznami zachęcają, bo jednak jestem ciekawa tego, jak dalej jej losy się potoczą. Dalej jest Kaz i z Kazem mam trochę problem, ponieważ ja Kaza bardzo lubię, ale on jednak ma w sobie trochę takich irytujących elementów, takiego typowego bad boya książkowego, takiego, wiecie, złego chłopaka, któremu mimo wszystko mamy kibicować. I ja normalnie nie jestem fanką takich postaci. Jest kilka wyjątków i właśnie Kaz tutaj jest jednym z nich, bo pomimo tego, że on jest tym takim książkowym bad boyem, to jednak do mnie gdzieś tam dociera ta jego historia i chciałabym gdzieś tam poniekąd wrzucić go koło Inej do tej kategorii S, ale jednak chyba Kaz wyląduje w kategorii A. Tak jak mówię, jest to postać, którą lubię, ale gdzieś tam momentami ta jego upartość i to po prostu jak on się zachowuje, mnie momentami irytuje, więc do kategorii S wrzucić go nie mogę. Dalej mamy Zmrocza i Zmrocz to jest w ogóle ciężki przypadek. W ogóle Zmrocz i Kas to są trochę takie postaci no, blisko siebie. Gdzieś tam mniej więcej są swoimi odpowiednikami w tych seriach. Ja wiem, że bardzo wiele osób bez namysłu dałaby Zmrocza do kategorii S. I w ogóle też bardzo wiele osób się teraz na mnie obraziło, że mówię na niego Zmrocz, bo w oryginalnym tłumaczeniu był to Darkling, ale ja czytałam już w tym nowym tłumaczeniu i dla mnie ten Zmrocz jakby nie zgrzyta aż tak bardzo i wiem, że to jest kwestia tego, że po prostu nie przyzwyczaiłam się do Darklinga, tylko od razu czytałam Zmrocza, więc Zmrocz, Darkling, jak zwał, tak zwał. Dla mnie to nie jest postać, którą ja uwielbiam, ale na pewno w kategorii złola, <laughs> wiecie, w kategorii czarnego charakteru, to jest to jedna z moich ulubionych postaci w fantastyce. Jestem też w ogóle bardzo ciekawa tego komiksu, który niedawno wyszedł. On się nazywa Demon in the Woods i to jest wersja komiksowa tego opowiadania, które gdzieś w polskim wydaniu jest na końcu którejś części, Cienia i Kościa. Wydawało mi się, że na koniec pierwszej, ale jak teraz myślę, na koniec pierwszej jest chyba ten taki list Mala, który był fatalny w ogóle, jeszcze wracając na moment do Mala. Ale w każdym razie bardzo mnie ten komiks interesuje, bo ja generalnie lubię komiksy i wydaje mi się, że ma to potencjał być naprawdę fajne. I w ogóle to jest bardzo ciekawe, że dostajemy takie backstory Darklinga. I tak jak moja ulubiona postać to nie jest, to ja go doceniam i też wydaje mi się, że jest to jedna z ciekawszych postaci, jeżeli chodzi o Cienia i Kościa. Bo mi się trylogia Grisha nie podobała aż tak bardzo jak Szóstka Wron, a ten Darkling jest jednak gdzieś tam jasnym punktem, takim ciekawym punktem w tej trylogii, także po tym całym moim wywodzie zastanawiałam się nad A i B, ale chyba jednak wrzucimy go do A. Dalej mamy Mikołaja i tutaj również zastanawiam się nad A i B. Znowu, nie mam tutaj tego obrazu z Króla z bliznami. Nie wiem, czy przeczytanie Króla z bliznami sprawiłoby, żebym bardziej polubiła Mikołaja, czy mniej, ale na ten moment Lubię Nikołaja i uważam, że jest bardzo ciekawą postacią. W ogóle ja tak trochę mam z trylogią Grisha, że Alina i Mal mnie tam trochę <laughs> najmniej obchodzą z nich wszystkich. Chyba tutaj tak zachowawczo wrzucimy sobie Nikołaja do kategorii B, ponieważ nie jestem przekonana, czy po Królu z bliznami moja opinia na temat tej postaci byłaby taka sama. Jesper również bez zastanowienia trafia do kategorii S i zaraz obok mamy Wylana i znaczy, okej, w serialu oni mówią na niego Wylan, ale ja czytając Szóstkę Wron, w mojej głowie był to po prostu Wylan i nie potrafię się przestawić, zawsze to będzie po prostu Wylan, także wybaczcie, że będę tak na niego mówiła, jakkolwiek byłoby to niepoprawnie. Jesper i Wylan to jest dla mnie kategoria S. Bardzo, bardzo lubię obie te postaci. Wylana nie aż tak bardzo na początku. On na początku był jednak taką postacią gdzieś tam poboczną i też trochę bladł gdzieś tam właśnie na tle Inej, Jespera i Kaza, ale w drugim tomie Wylan naprawdę błyszczy i tak jak pierwszy tom bardzo należy do Kaza i do tej jego historii, tak Królestwo Kanciarzy to w moich przynajmniej oczach jest książka Wylana i ja go w Królestwie Kanciarzy uwielbiam. Tak więc Wylan definitywnie kategoria S, podobnie zresztą jak Jesper. I tutaj znowu, jeżeli chodzi o w ogóle wszystkie te trzy postaci w kategorii S, ja bardzo lubię to, jak oni walczą, bardzo lubię te ich specjalne umiejętności, uważam, że one są bardzo ciekawe. No a jeszcze dodatkowo lubię bardzo relacje między Wylanem a Jesperem. Nie do końca jeszcze zdecydowałam, czy podoba mi się to, co zrobili z tą relacją w serialu, bo została ta relacja wywrócona do góry nogami. Nie będę Wam tutaj spoilerować, ale generalnie ich relacja książkowa nijak się ma do ich relacji w serialu. I ja jestem dopiero chyba na trzecim albo czwartym odcinku na ten moment, tak więc jeszcze nie jestem zdecydowana, czy mi się ta zmiana podoba, ale ja generalnie jestem fanką zmieniania nieco fabuły książki na podstawie adaptacji, tak więc zawsze to jest coś nowego, zawsze to jest coś ciekawego, więc zobaczymy, jak mi to finalnie podejdzie. Ale już podsumowując Wylana i Jespera, to bardzo ich obu lubię i oboje zasługują na kategorię S. Dalej jest Matias czy Matias, Któraś z tych wymów tego imienia to jest wymowa, która jest w serialu, a któraś to jest moja, która była w mojej głowie podczas czytania. Nie pamiętam teraz, która jest która. Pewnie będę sobie tutaj to mówiła gdzieś tam zamiennie. Ja lubię Matthiasa, ale znowu on mi gdzieś tam ginie w tej Szóstce Wron. To jest, wydaje mi się, z tej głównej szóstki bohaterów postać chyba najsłabiej, wiecie, najsłabiej zarysowana. Chociaż jak ja sobie myślę o jego wątku, myślę sobie też o jego wątku właśnie z Niną, to on jest ciekawy i on jest fajny, ale gdzieś tam sam ten Matthias, nie polubiłam go po prostu aż tak bardzo jak pozostałe postaci tamtej książki, nie wyróżniał się aż tak bardzo. Też mój problem z Niną i Matthiasem jest chyba taki, że ja praktycznie zaraz po przeczytaniu Szóstki Wron i Królestwa Kanciarzy przeczytałam Gołębia i Węża. To jest taka trylogia, której główne założenie jest bardzo podobne do głównego założenia wątku Niny i Matthiasa. Ja je zawsze porównuję. Właśnie mamy tam taki motyw, że czarownica i łowca czarownic w dużym skrócie, bo jakby tam nazewnictwo bywa różne, ale generalnie właśnie czarownica i łowca czarownic się w sobie zakochują i chyba jednak ten wątek w Gołębiu i Wężu podobał mi się bardziej. Tak więc lubię ich i lubię ten wątek, ale po prostu wypadają blado na tle innych rzeczy. Tak więc podsumowując, albo A, albo B tutaj będzie, ale chyba jednak damy go sobie do A, bo jak patrzę sobie na te postaci, które są w tych kategoriach, to chyba jednak Matthiasa lubię trochę bardziej niż Ninę i Mikołaja. Dalej mamy Alinę Starkow, czyli postać, z którą znowu mam problem, bo to jest postać, która irytowała mnie strasznie i to jest postać, która cierpi na ten taki syndrom głównej bohaterki i ja bardzo często mam tak, szczególnie w tych takich starszych książkach czy serialach, że główna bohaterka to jest moja najmniej ulubiona postać w całej książce. Tutaj Alina ma godnego przeciwnika Mala i Mal jest moją najmniej ulubioną postacią, ale Aliny też nie lubię jakoś bardzo. Ona ma ciekawe elementy, ona nie jest postacią fatalną, ale w ogólnym rozrachunku ja bym dała Alinę do C. Dalej mamy Genię. Mam nadzieję, że dobrze wymawiam to imię, bo też w mojej głowie ono zawsze brzmiało jakoś dziwnie. I to jest znowu taka postać, której nie mam jakoś zbyt wiele przemyśleń.
Chyba bym ją wrzuciła do C, bo gdzieś tam ona w mojej głowie stoi koło Zoi i mam po prostu taką myśl, że to są okej postaci, ale one nie wnoszą jakoś dużo i nie jestem do nich jakoś bardzo przywiązana. Tak więc no tutaj chyba bez jakiegoś większego komentarza C. I dalej mamy, to jest Kuwei. On w Szóstce Wron i Królestwie Kanciarzy nie był jakiś bardzo istotny, chyba że ja już tak dawno czytałam te książki, że czegoś nie pamiętam. To znaczy on tam był, przez moment był dosyć ważny, ale potem gdzieś tam się tracił. I z tego, co zerknęłam sobie na wiki Grishaversu, to on też się pojawia w Królu z bliznami i właśnie w Rządach Wilków. Także być może dlatego on tutaj się pojawia właśnie w tym tier rankingu, który ktoś stworzył, ale ja go zostawiam na razie. Nie wrzucam go po prostu nigdzie, bo czuję, że nie mam za bardzo żadnej opinii na jego temat. No i tak to się wszystko prezentuje. Mamy tutaj to wszystko dosyć równo rozłożone. Mal jest samotny na samym dole, ale mojej nienawiści do Mala nic nie pokona. Mam nadzieję, że podobał Wam się taki trochę inny rodzaj filmu, gdzieś tam bardziej rozrywkowy, a na ten moment ja się już z Wami żegnam i widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa!